Odkąd pamiętam, byłem żartownisiem w grupie. Zawsze tym, który rozśmieszał innych i podejmował wyzwania. Zyskałem reputację gościa, który z łatwością radził sobie w każdej sytuacji, bez względu na to, jak absurdalna czy zawstydzająca. Moi przyjaciele się tego spodziewali i w większości przypadków z radością im ulegałem. Lubiłem być w centrum uwagi, tym, do kogo ludzie zwracali się po śmiech lub błyskotliwą ripostę. To było bezpieczne. To było łatwe. A potem nadszedł ślub. Amy, moja najlepsza przyjaciółka od dzieciństwa, zaręczyła się, a cała paczka kipiała z ekscytacji. Luke, jej narzeczony, nie był takim żartownisiem jak ja, ale zdecydowanie miewał swoje momenty. A zbliżający się ślub nieuchronnie oznaczał wybuch jakiejś wojny na żarty. To, co zaczęło się jako żart o wieczorach kawalerskim i panieńskim, szybko przerodziło się w coś znacznie większego. Wszystko to dla zabawy, prawda? Ale kiedy Luke mimochodem rzucił pomysł, żebym założyła suknię druhny, nie zdawałam sobie sprawy, w co się pakuje. Zawsze szczyciłem się swoją twardością, tym, że nie cofnąłem się przed wyzwaniem. Dlatego kiedy Luke zażartował, założę się, że nie odważyłby się założyć sukni druhny na ślub Amy. Zrobiłem to, co zrobiłby każdy szanujący się dowcipniś. Zrobię to, powiedziałem, śmiejąc się. Nic wielkiego. Tylko żart. Głupi zakład. Ale wtedy Amy, śmiejąc się odrobinę za głośno, włączyła się do akcji, a ja stanąłem przed wyborem: wycofać się z niewinnego żartu albo raz na zawsze udowodnić, że potrafię podjąć każde wyzwanie, nawet takie, które sprawia, że się wiercę. No dalej, Ben, powiedziała Amy z uśmiechem. Będzie przezabawnie. Nie możesz teraz tchórzyć. Wzruszyłam ramionami, próbując to zbyć śmiechem. Dobra, ale to twoja wina, kiedy wszyscy będą mnie pamiętać jako gościa w sukience. Nie miałem pojęcia, jak bardzo ta decyzja zmieni bieg mojego życia. Dni poprzedzające ślub były jak we mgle. Starałam się zignorować narastający niepokój, gdy znajomi wciąż przypominali mi o zakładzie. Przecież to nie było prawdziwe, prawda? To miał być tylko żart. Ale w sposobie, w jaki o tym mówili, w tym błysku w ich oczach, kiedy o tym wspominali, było coś, co sprawiało, że żołądek mi się skręcał. Zawsze byłem tym, który ma wszystko pod kontrolą, tym, który nigdy nie pozwolił, by cokolwiek wytrąciło go z równowagi. Ale teraz, teraz miałem iść do ołtarza przed setką gości w sukience. Nie byle jakiej, ale w sukni druhny, jaskrawo-różowej i pełnej falbanek. Kiedy tego ranka przybyłam do domu Amy, żeby pomóc w ostatnich przygotowaniach, wręczyła mi suknię. Była gorsza, niż sobie wyobrażałam. Satynowa tkanina mieniła się w świetle, a koronkowe zdobienia sprawiały, że wyglądała jeszcze bardziej misternie. Miałam wrażenie, jakby sama suknia ze mnie kpiła. Czułam, jak moja pewność siebie kruszy się z każdą sekundą, gdy trzymałam ją w dłoniach. Będziesz wyglądał świetnie, Benie, powiedziała Amy z figlarnym uśmiechem. Wymusiłam uśmiech, a moje myśli pędziły jak szalone. To szaleństwo, to zupełnie nie do mnie. Ale rzeczywistość szybko mnie dopadła. Luke już wprawiał wszystko w ruch. Nie było już odwrotu. Musiałam to zrobić. Zgodziłam się na ten absurdalny zakład, a myśl o wycofaniu się, o okazaniu słabości przerażała mnie bardziej niż sama sukienka. Druhny Amy, jedna po drugiej, pomagały mi włożyć suknię. Potem przyszedł czas na makijaż, a potem na włosy, starannie ułożone, żebym wyglądała jak najbardziej kobieco. Ostatnim krokiem było wsunięcie obcasów, których nigdy w życiu nie nosiłam. Stojąc przed lustrem, ledwo rozpoznałam osobę, która na mnie patrzyła. Moja twarz, z mistrzowsko wykonanym makijażem, wyglądała delikatnie. Moje ciało, faceta uwielbiającego garnitur i krawat, który szczycił się swoją męskością, było teraz otulone dopasowaną sukienką, która podkreślała każdą moją krągłość. Wziąłem głęboki oddech. To szaleństwo. Ale to się działo. I nie było odwrotu. Idąc w stronę kościoła, czułam na sobie wzrok wszystkich. Powietrze było gęste od szmerów, szeptów i ledwo skrywanego śmiechu. Niektórzy byli zaskoczeni, inni wręcz szokowani, ale mnie najbardziej uderzyło poczucie Miałam wrażenie, jakbym była obnażona, nie fizycznie, ale emocjonalnie. Każdy krok sprawiał wrażenie, jakbym wchodziła prosto w światło reflektorów. Rzeczywistość zakładu uderzyła mnie mocniej, niż się spodziewałam. Nogi uginały się pode mną, gdy z trudem utrzymywałem równowagę na wysokich obcasach. Nigdy nie czułem się bardziej bezbronny. Zawsze uważałem się za faceta, który nigdy nie czuje się niekomfortowo, bez względu na sytuację. Ale teraz już nie byłem pewien, kim jestem. Drzwi kościoła otworzyły się szeroko i wszedłem do środka. Goście ucichli, a ja czułem, jak ich oczy palą mnie wzrokiem. Zacisnąłem pięści, próbując uspokoić oddech, ale drżenie rąk nie ustawało. Amy stała przy ołtarzu, promienna w sukni ślubnej, i przez chwilę myślałem, że wybuchnie śmiechem. Ale kiedy nasze oczy się spotkały, jej wyraz złagodniał. W jej spojrzeniu nie było kpiny, tylko ciepły, dumny uśmiech. Wyglądasz niesamowicie, Ben, szepnęła, gdy stanąłem obok niej. I w tym momencie coś zaskoczyło. Nie chodziło o sukienkę, nie chodziło o żart. Chodziło o to, że mogłem stanąć tu, przed wszystkimi, nie jako facet, który zawsze musi coś udowadniać, ale jako facet, który jest gotów się wysilić, podjąć wyzwanie, nawet jeśli go to przeraża. W miarę trwania ceremonii zacząłem zdawać sobie sprawę, że coś się we mnie zmienia. Za każdym razem, gdy spoglądałem w lustro lub dotykałem materiału sukni na skórze, czułem się coraz mniej facetem, który potrafi wszystko, a coraz bardziej osobą, która naprawdę pozwala sobie na doświadczenie czegoś nowego. Uśmiech Luka rozświetlił całą salę. Wyraźnie cieszył się tym widowiskiem. Ale po raz pierwszy było mi to obojętne. Nie byłam tu dla niego ani dla nikogo innego. Byłam tu dla siebie. Po ceremonii rozpoczęło się przyjęcie. Muzyka grała głośno i szybko, a ja kołysałam się w rytm. Nie mogłam się powstrzymać, moje ciało poruszało się naturalnie, sukienka powiewała wokół mnie. Śmiech i wiwaty były ogłuszające, ale nie szydercze. Były radosne, jakby wszyscy wiedzieli, że wkroczyłam na nieznane terytorium i dopingowali mnie. Stałam się widowiskiem, tak, ale stałam się też kimś innym, kimś bardziej realnym. Więcej ja niż kiedykolwiek wcześniej. Sala weselna była pełna gości, a taniec już się rozpoczął. Rozbrzmiała wolna piosenka, a ja stałam z boku, zastanawiając się, czy powinnam wziąć udział. Co miałam teraz zrobić? Myślę, że nadszedł czas, żebyś wyszedł na parkiet, Ben, powiedziała Amy, szturchając mnie. Zawahałem się. Nie wiem. Ale Amy tylko spojrzała na mnie znacząco, tak, że poczułem, że nie mogę się wycofać. Nie teraz. Nie po tym wszystkim. Wziąłem głęboki oddech i wyszedłem na parkiet. Każda część mnie krzyczała, żeby uciekać, żeby się schować, żeby zapomnieć o całym tym bałaganie. Ale gdy muzyka narastała, a goście patrzyli, coś we mnie drgnęło. Nie byłem już tym facetem w tle. Nie byłem już tym, który chowa się w cieniu. Byłem tutaj, na pierwszym planie, panując nad każdym swoim krokiem. I wtedy to poczułam przypływ pewności siebie, jakby sukienka mnie nie powstrzymywała, a wręcz popychała do przodu. Ruchy wydawały się naturalne, płynne. Nie miałam na sobie tylko sukienki. Ja w niej tańczyłam. Ludzie wiwatowali, klaskali i po raz pierwszy poczułem się naprawdę żywy. Nie dlatego, że wygrałem jakiś zakład, ale dlatego, że wkroczyłem w nową wersję siebie, o której istnieniu nie miałem pojęcia. Po tańcu Luke podszedł do mnie szerokim uśmiechem. Jesteś absolutną legendą, Ben. Nigdy nie myślałem, że ci się uda. Po prostu pokręciłem głową, śmiejąc się. Ja też bym tak nie myślał. Amy mocno mnie przytuliła. Jestem z ciebie taka dumna, wyszeptała. Wiedziałam, że dasz radę. I w tym momencie wszystko się zmieniło. Nie byłem już tym facetem, który robił kawały, żeby zaimponować innym. Nauczyłem się, że nie chodzi o zachowanie pozorów ani o zachowanie twardziela. Chodzi o bycie autentycznym, o przeżywanie chwil, nawet tych, które piekielnie cię przerażają. Ślub się skończył, ale nie mogłam pozbyć się uczucia przemiany. Nie chodziło tylko o suknię.
Nie chodziło tylko o żart. Chodziło o to, żebym uwolniła się od wszystkich oczekiwań, które sobie narzuciłam, od murów, które zbudowałam wokół swojej tożsamości. Stając przed lustrem po raz ostatni tego wieczoru, sukienką wciąż opinającą moje ciało, uświadomiłam sobie coś. Nie tylko podjęłam zakład, pogodziłam się z nim. Pozwoliłam sobie na bycie wrażliwą, na zabawę i doświadczenie czegoś zupełnie poza moją strefą komfortu. I to było przyjemne. Następnego dnia zdjęcia ze ślubu krążyły po sieci i przygotowałam się na drwinę. Ale zamiast czuć się zażenowana, poczułam dumę. Dumną z siebie, że podjęłam ryzyko. Dumną z siebie, że jestem autentyczna. Może nadszedł czas, żeby przestać się martwić, co inni o mnie myślą i po prostu żyć. Bo tak naprawdę jedyną osobą, na której musiałem zrobić wrażenie, byłem ja sam.